Czy wiedzieliście, że za każdym razem, kiedy gdzieś jesteście dla innej osoby najzwyczajniej w świecie mili, zachowujecie się normalnie, uprzejmie, kiedy ktoś wam mówi dzień dobry, uśmiechacie się, to wykonujecie jakże niezwykle ciężką pracę mentalną. Niebycie wrzodem na tyłku dla otoczenia, zgodnie z narracją feministek, jest pracą mentalną, którą najczęściej w sposób nieodpłatny wykonują kobiety, no bo to jest przecież zupełnie naturalne, że gdyby one nie uśmiechnęły się dla nas, nie były w pewnym momencie miłe, nie powiedziały dobrego słowa, to całe nasze życie i cała nasza egzystencja straciłaby jakikolwiek sens. Okej, dobra. Tylko teraz ja się zastanawiam, czy nie powinienem zacząć wystawiać rachunku za swoją własną pracę mentalną. Bo przecież, kurczę, no jakby to powiedzieć, każdy, kto w ich towarzystwie troszeczkę poprzebywał, to zdaje sobie z tego sprawę, że najłatwiej, no, momentami nie jest. Weźmy na przykład te piękne dni w miesiącu, które jak się zbliżają, to no robią się trochę zrzędliwe i zołzowate. Wolno mi tak powiedzieć tutaj? No jestem na obczyźnie, to chyba wolno, to nic za specjalnego się tutaj z tym nie będzie działo. W każdym razie może za tą pracę mentalną czas zacząć wystawiać rachunek. A za wieczne narzekanie i zrzędzenie, że coś jest zrobione nie tak, no bo ze wszystkich danych wynika, że kobiety mają większą skłonność do negatywnych emocji niż mężczyźni. Skoro mają większą skłonność do negatywnych emocji niż mężczyźni, to w tej sytuacji dużo częściej może pojawić się po ich stronie problem widzenia dziury w całym. Można też powiedzieć, że większość problemów do związków jest wnoszonych przez kobiety i większość z tych problemów nie ma żadnego rozwiązania. Także no, co z tym wszystkim tutaj zrobić? Więc jeżeli mamy mówić o tej pracy mentalnej, to może ona dotyczy obu płci, a może to po prostu jest zwykłe ludzkie, miłe zachowanie dla każdego człowieka normalne, zwyczajne. I może po prostu jak któraś zacznie opowiadać o tej pracy mentalnej, to poprośmy ją, żeby się oddaliła. Żeby się oddaliła i nie zawracała głowy i nie zmuszała nas do wykonywania pracy mentalnej, która będzie oznaczała, że no, trzeba znosić fochy kolejnej, mającej roszczeniowe nastawienie do świata osóbki. Swoją drogą to się wtedy robi dość podobne do najstarszego zawodu świata, gdzie też płacimy, żeby ktoś był dla nas miły. Niedobre rozważanie, nie idźmy może w tym kierunku, ale mentalna praca. Na Twitterku wrzuciłem właśnie zrzut z postu Dagmary Adamiak, gdzie ona właśnie się w tym temacie rozwijała i to była inspiracja do dzisiejszego nagrania w tym temacie. W każdym razie zawsze można zacząć dzień od zastanowienia się, na jaki temat dzisiaj będzie feministka narzekała. Trzymajcie się i do następnego.